Dzień dobry, witajcie drodzy widzowie w najnowszym odcinku Sofy Sportowej, w którym podsumujemy sobie trzeci dzień zmagań na kortach Wimbledonu. Bardzo optymistyczny dla polskich kibiców, ponieważ nasz rodzynek w drabince męskiej Kamil Majchrzak gra dalej, pokonując bardzo, ale to bardzo gładko, w stylu niesłychanie przekonującym, z fantastyczną dyscypliną taktyczną. Napisałem w naszych mediach społecznościowych, że Kamil Majchrzak zagrał jak profesor i myślę, że absolutnie to stwierdzenie pasuje do tego występu Piotrkowianina w drugiej rundzie Wimbledonu. I oczywiście przyjrzymy się temu meczowi trochę bliżej, ale oczywiście przyjrzymy się temu, co jeszcze wydarzyło się podczas wczorajszego dnia zmagań. Ja wiem, że my przed Wimbledonem mówiliśmy, aby spodziewać się niespodziewanego w tym turnieju, że on lubi niespodzianki, ale myślę, że ta edycja londyńskiego turnieju przechodzi naprawdę już samą siebie, bo codziennie mamy naprawdę niesłychane wyniki, a jesteśmy dopiero po 3 dniach tego turnieju, także tutaj warto podkreślić, że te niesłychane liczby, jakie mamy, łącznie na 64 rozstawionych tenisistów i tenisistek, już 31 z nich nie ma w turnieju, także prawie połowa zawodników z numerkami obok nazwiska pożegnała się z tym turniejem i myślę, że nawet jak wielu z Was było nastawionych na sensacje, niespodzianki, to aż tak wielkich rzeczy nie spodziewaliśmy się podczas tegorocznej edycji turnieju wielkoszlemowego na trawie, także oczywiście przyjrzymy się, kto tym razem wypadł z turnieju, kto tym razem może już pakować walizki, a nie do końca były przewidywania, że to się może wydarzyć tak szybko. Oczywiście zachęcam do subskrypcji naszego kanału, do łapek w górę, dyskusji w komentarzach. Jeszcze dziś oczywiście widzimy się podczas relacji live z meczu Iga Świątek kontra Caty McNally. Godzina około 16:30. Zobaczymy, jak długo Novak Djokovic będzie grał na korcie centralnym, ponieważ to Serb rozpoczyna zmagania na tym korcie, a Iga wraca na ten najważniejszy co do tradycji, ale też co do wielkości kort podczas tegorocznego Wimbledonu i gra drugi mecz od godziny 14:30, także zapraszamy Was serdecznie na relację live. No i dobrze, przechodzimy do tego, co się wydarzyło wczoraj. Oczywiście zaczynamy od spraw polskich, od Kamila Majchrzaka, który zagrał niesłychanie dojrzale, niesłychanie skrupulatnie, jeżeli chodzi o mecz z Amerykaninem Quinnem. 6-1, 6-4, 6-3. Tylko raz nasz tenisista przegrał swój serwis, poza tym naprawdę bardzo, ale to bardzo dojrzała gra. Widać było doskonale, co Kamil chce w tym meczu zrobić, w jaki sposób chce grać i po prostu to zrobił, wykonał w 100%, jeżeli chodzi o tę dyscyplinę, tego, w jaki sposób trzymać się planu na to spotkanie. Po raz kolejny znakomicie Kamil wykorzystywał swoją backhandową stronę, która jest bez wątpienia już od wielu, wielu lat jego najlepszym uderzeniem. Do tego wszystkiego znakomita dyspozycja serwisowa naszego tenisisty, również wiele takich wycieczek do siatki po zagraniach z forehandu wzdłuż linii. Widać, że to jest schemat, który jest bez wątpienia ćwiczony. Oczywiście jest to jedna z popularniejszych ścieżek do siatki po tym, jak zagrywamy właśnie forehand wzdłuż linii.
Rywal się naciąga i wtedy w drugie tempo atakujemy siatkę, natomiast Kamil Majchrzak to był często zawodnik, który nie do końca był przekonany do tego, aby grać częściej z przodu kortu w ofensywie, natomiast widać, że podczas tegorocznego Wimbledonu Kamil otworzył się na ofensywne granie i bez wątpienia bardzo, ale to bardzo na tym korzysta, z czego niesłychanie się cieszymy. Wychodzi na to, że nie do końca te wyniki na trawie przed Wimbledonem powinny być dobre. Oczywiście tak z uśmiechem na ustach trochę o tym mówię. Kamil wszystkie trzy mecze przed Wimbledonem na trawie przegrał. Dzisiaj melduje się już w trzeciej rundzie Wimbledonu i dobrze wiemy, że to jest pewnego rodzaju niespodzianka. Zaraz przejdziemy sobie do pań, gdzie żadna z triumfatorek turnieju WTA 500 rozgrywanego przed Wimbledonem na tej nawierzchni nie ma żadnej z nich już w turnieju, także tutaj oczywiście z przymrużeniem oka, natomiast coś w tym jest, że tutaj ci zawodnicy, te zawodniczki, które świeciły formą przed tegorocznymi rozgrywkami w Londynie, nie są do końca w stanie odnaleźć tej jakości gry, jaką prezentowali czy prezentowały właśnie przed Wimbledonem. Także jest to bez wątpienia dosyć ciekawy aspekt tego turnieju. Kamil Majchrzak wciąż czeka na swoich rywali, ponieważ jego potencjalni rywale w trzeciej rundzie wciąż jeszcze nie dokończyli swojego meczu. Jest to mecz Francuza Rinderknecha, który oczywiście pokonał Saszę Zwieriewa w 5 setach z Gironem. Na ten moment jest 2-1 dla Francuza i myślę, że jest on bez wątpienia faworytem tego spotkania. Natomiast warto podkreślić, że Francuz już od 3 dni, tak naprawdę dzisiaj będzie czwarty, kiedy gra z rzędu bez żadnej przerwy. Oczywiście najpierw w poniedziałek dwa rozegrane sety ze Zwieriewem, we wtorek kolejne 3 rozegrane z Niemcem. Wczoraj 3 sety rozegrane z Gironem, no i dzisiaj zobaczymy, czy będą kolejne 2 sety, czy też jeden. Natomiast jeżeli Francuz wygra to spotkanie, to na pewno możemy być absolutnie przekonani, że będzie to jego piąty dzień z rzędu z występem meczowym na kortach Wimbledonu, ponieważ mecz z udziałem Kamila Majchrzaka odbędzie się oczywiście w piątek i bardzo trzymamy kciuki za to, aby Kamil ten jeden dzień wykorzystał jak najlepiej i bez wątpienia też wykorzystał to, że jego rywale wciąż jeszcze muszą walczyć o to, aby spotkać się z nim na korcie. Ale przechodzimy teraz do turnieju kobiecego, w którym mamy multum, multum niespodzianek. Pięć pierwszych rozstawionych pań to są nazwiska Aryna Sabalenka, Coco Gauff, Jessica Pegula, Jasmine Paolini oraz Zheng Qinwen. Ile z nich jest dalej w turnieju po 3 dniach rywalizacji? Tylko Aryna Sabalenka, która pokonała Marii Bouzkovą we wczorajszym meczu 7-6, 6-4. Czeszka prowadziła już 6-5 i serwowała na to, aby domknąć seta.
Oczywiście Sabalenka w drugim secie bez wątpienia się trochę rozkręciła, natomiast wciąż mam jakieś takie przeczucie, nie do końca wiem, z czego ono wynika, że bardzo łatwo jest Sabalenkę w tym turnieju wytrącić z rytmu, bardzo łatwo jest w szyki Białorusinki wprowadzić nerwowość. Liczyłem na to, że Marketa Vondroušová wygra z Emmą Raducanu i że przekonamy się, jaka jest faktycznie dyspozycja Aryny Sabalenki, ponieważ nie wiem do końca co, ale coś mi nie pasuje, ponieważ uderzeniowo Sabalenka dobrze wygląda i serwisowo, i forehandowo, też różnorodność gry jest na niezłym poziomie, ale ewidentnie czegoś mi tutaj brakuje pod względem takiej jakości, którą powinna pokazywać liderka światowego rankingu na tegorocznych kortach trawiastych. Może się rozkręci, oczywiście zobaczymy. Tak jak już przed chwilą wspomniałem, Emma Raducanu wyrzuca Marketę Vondroušovą z turnieju, pokonując Czeszkę 6-3, 6-3, triumfatorkę z roku 2023. No, trzeba to rozpatrywać w kategoriach niespodzianki, pomimo tego, że sztuczna inteligencja dawała 51% szans Emmie, no to mimo wszystko myślę, że patrząc na przeszłość Vondrouszowej na tej nawierzchni, patrząc na to, że naprawdę świetnie zagrała w Berlinie, o czym przed chwilą wspominałem, że przecież już nie ma żadnej z tenisistek, które wygrały te turnieje podprowadzające rangi WTA 500, żadnej z nich już w turnieju nie ma, Vondrouszowej oczywiście również. Natomiast bardzo dojrzała gra w wykonaniu Brytyjki, patrząc na to, w jaki sposób rozegrała to spotkanie z Czeszką, świetnie konstruowała sobie akcję, również mała zmiana w technice, jeżeli chodzi o serwis, trochę szybsze odprowadzanie nadgarstkiem w pierwszej fazie ruchu i tutaj widać, że na pewno ma to duże znaczenie, patrząc na jakość gry Emmy Raducanu, i trzeba przyznać, że naprawdę zaimponowała mi wczorajszą dyspozycją Emma, niesiona bez wątpienia przez brytyjską publiczność, również to wykorzystała na swój plus, bo to oczywiście też nie zawsze pomaga zawodniczkom, które są pod ogromną presją publiczności, nawet kiedy jest ten doping w ich stronę, czasami to wiąże nogi, tego absolutnie u Emmy nie było widać, natomiast Vondrousova taka przygaszona, dużo podwójnych błędów, kiedy te serwisy praktycznie nie dolatywały do siatki. No nie do końca była w stanie narzucić swój styl gry Emmie Raducanu, która zdominowała bez wątpienia ten mecz pod względem tego, kto dyktował warunki na korcie. No i jest to pewnego rodzaju tutaj niespodzianka, bo tak jak mówiliśmy, Marketa Vondroušová wyrastała naprawdę na zawodniczkę, która tutaj jest czarnym koniem, ale przez to, że triumfowała już w przeszłości w tym turnieju, również można było mieć te nadzieje wobec niej naprawdę wysokie, ale po raz kolejny mam takie wrażenie, że dużo lepiej sobie radzi Marketa Vondroušová, kiedy startuje z pozycji tak zwanego underdoga, a kiedy ma coś więcej do udowodnienia, kiedy są te oczekiwania, nie do końca jest w stanie im podołać i myślę, że Aryna Sabalenka nie jest zbyt smutna po tym rozstrzygnięciu tego spotkania, bez wątpienia stylowo. Dużo, dużo bardziej Białorusinka wolała zagrać właśnie z Emmą Raducanu, a nie z Marketą Vondroušovą, także zobaczymy, czy te przewidywania będą miały miejsce w praktyce i faktycznie ten mecz może być łatwiejszy dla Aryny Sabalenki, bo ja już tutaj przewidywać, typować podczas tegorocznej edycji Wimbledonu nie mam zamiaru niczego, bo dzieją się rzeczy absolutnie niespodziewane i tak jak mówię, nie chcę się wymądrzać kompletnie, bo zaraz zostanie to bardzo szybko zweryfikowane, więc nie będę się tutaj wystawiał na ostrzał, kiedy te moje typy będą prawdopodobnie nietrafione. Ale to nie koniec, absolutnie nie koniec niespodzianek podczas tegorocznego Wimbledonu i podczas trzeciego dnia zmagań. Jasmine Paolini przegrywa z Rachimową i żegna się z turniejem wimbledońskim już w drugiej rundzie. Także to warto tutaj podkreślić, że Włoszka może nawet wypaść z czołowej dziesiątki rankingu, jeżeli kolejne wyniki będą bardzo niekorzystne dla niej. Paolini bardzo nerwowa. Od pierwszej rundy widać było dużo frustracji, że nie do końca dobrze się czuje podczas tegorocznego Wimbledonu. Prawdopodobnie też ta obrona punktów, przecież jest zeszłoroczną finalistką, miała tutaj duże znaczenie, że nie do końca Paolini była w stanie sobie z tym poradzić. Myślę, że siedziało to w jej głowie i bez wątpienia jakość jej tenisa, ale też taka radość z gry, taka swoboda, którą często Paolini jest w stanie zarażać kibiców i tych na trybunach, i tych przed telewizorem, absolutnie zanikła podczas tegorocznej edycji Wimbledonu. No i jest to bez wątpienia bardzo duża sensacja, że nie ma już w tym turnieju czwartej rakiety świata, jeżeli chodzi oczywiście o rozstawienie, ponieważ w najnowszym rankingu Paolini już tą czwartą tenisistką nie jest, a tak jak mówię, grozi jej jeszcze nawet wypadnięcie z czołowej dziesiątki rankingu WTA. Kolejna niespodzianka to bez wątpienia Donna Vekic, 22 rozstawiona tenisistka, zeszłoroczna półfinalistka tego turnieju, żegna się z turniejem, przegrywając bardzo gładko z Hiszpanką Buksą 1-6, 3-6, tylko 4 gemy wygrane przez Chorwatkę. Bez wątpienia to jest bardzo, ale to bardzo słaby jak na razie sezon w wykonaniu Vekic i brak obrony tych punktów za półfinał również na pewno ją zaboli, jeżeli chodzi o ranking. Diana Schneider, również poza turniejem 12 rakieta świata, leworęczna tenisistka, dobrze nam znana z tego, że gra z chustką na głowie. Musiała uznać wyższość francuskiej Perry, także tak jak mówię, absolutnie niespodziewane wyniki patrząc na nazwiska, które pokonują te wysoko notowane tenisistki. To nie są zawodniczki, które powiedzmy wracają po kontuzji, nie mają odbudowanego rankingu i nagle trafiają na rywalki dużo wyżej notowane, natomiast ich historia wskazuje na to, że możemy spodziewać się niespodzianek. Absolutnie nie. Takie zawodniczki jak Buksa, Perry, Rachimowa, no bądźmy szczerzy, To nie są zawodniczki, które byśmy typowali do tego, że będą pokonywać te wysoko rozstawione tenisistki z dobrą historią gry na trawie, natomiast dzieje się tak, a nie inaczej. To pokazuje po raz kolejny, jak nieprzewidywalna jest trawa, jak w dzisiejszym świecie tenisowym ta nawierzchnia wyrównuje szanse, że nawet jeżeli powiedzmy jesteś zawodniczką z dużo lepszym CV i nawet jeżeli okazuje się, że twój tenis na innych nawierzchniach zmiótłby z kortu te rywalki, to tutaj mimo wszystko rządzi się ten tenis zupełnie innymi prawami. Warto to podkreślić, że tutaj bez odpowiednich takich technicznych zdolności, jeżeli chodzi o grę miękką, jeżeli chodzi o również grę na małym korcie, ale też specyficzne poruszanie się po korcie, to wszystko ma duże znaczenie w tych wynikach, choć na przykład Coco Gauff kompletnie niewzruszona tym, że przegrała w pierwszej rundzie. Ona powiedziała, że chce dobrze zagrać w US Open, więc możliwe, że ten krótki sezon na trawie u niektórych tenisistek sprawia, że one no trochę traktują to po macoszemu, przyjeżdżają nie do końca przygotowane, trochę odciąć te kupony, a wynik wynikiem, zobaczymy, co się wydarzy. Ale to oczywiście jeszcze nie koniec tenisistek z numerkiem obok nazwiska, które pożegnały się wczoraj z turniejem. Haddad Maia przegrała z Dalmą Galfi, Węgierką, która może być dobrze znana polskim kibicem z tego względu, że jest partnerką życiową Janka Zielińskiego. Leylah Fernandez, zawodniczka rozstawiona z numerem 29, musiała uznać tutaj wyższość Laury Siegemund. Laury Siegemund, która przegrała w Bad Homburg 6-2, 6-2 z Wiktorią Azarenką w pierwszej rundzie. Azarenki w turnieju już nie ma, Siegemund będzie grała czwartą rundę Wimbledonu. Widzimy, jakie to wszystko jest przewrotne. Jeszcze jeden tutaj dosyć ciekawy wynik. Katie Boulter przegrała ze szczęśliwą przegraną Argentynką Sierrą. Także tutaj Katie Boulter po tym, jak pokonała Paulę Badosę, nie do końca była w stanie udźwignąć presję tego, że tym razem jest znaczną faworytką meczu. No i żegna się, myślę, że przedwcześnie, bo to jest tenisistka, wobec której są duże oczekiwania, która ma styl gry bardzo ofensywny, choć też porusza się po korcie nie do końca poradnie, patrząc na te korty trawiaste, więc to bez wątpienia jest taki aspekt, który sprawia, że trudno jej o te dobre wyniki. Natomiast jeżeli chodzi o tenisistki, które wywiązały się z tej pozycji faworytek, to Madison Keys, Linda Noskowa, Elina Svitolina, Naomi Osaka, te duże nazwiska wciąż są dalej w turnieju i one nie zawiodły, także tutaj bez wątpienia nie jest tak, że tutaj mamy absolutnie same sensacje, ale bądźmy szczerzy, jedna tenisistka z czołowej piątki rankingu w turnieju po 3 dniach rywalizacji, no to są naprawdę liczby oraz zdarzenia niesłychane. Przejdźmy sobie do turnieju męskiego, w którym to Carlos Alcaraz, można powiedzieć, że trochę się ogarnął tenisowo po tym, jak w pierwszej rundzie z Fabio Fogninim, który jest oczywiście fantastycznym tenisistą, zagrał ewidentnie poniżej oczekiwań, tym razem gładkie, szybkie zwycięstwo 3-0 w setach.
Także Carlos Alcaraz gra dalej. Rzuciło mi się również to, że João Fonseca mocno rośnie w siłę. Już kolejny wygrany mecz, tym razem z Amerykaninem Brooksbym. 3-1 w setach. Bez wątpienia młody Brazylijczyk to jest tenisista, wobec którego są ogromne oczekiwania. No i trzecia runda Wimbledonu w tak młodym wieku to jest bez wątpienia już wynik, który działa na wyobraźnię. To jest też nawierzchnia, na której Brazylijczycy, bądźmy szczerzy, nie byli nigdy wielkimi specjalistami, bo też to są zawodnicy typowo, którzy wychowali się na nawierzchniach ziemnych, także tutaj Fonseca również potrafi grać na tej nawierzchni, pokazuje, jak wszechstronnym jest tenisistą i bez wątpienia no trzeba patrzeć na to, jak ten rozwój Brazylijczyka będzie wyglądał. Francis Tiafoe żegna się już z turniejem, tak samo jak i Jiří Lehečka, także kolejne dwa rozstawione nazwiska poza turniejem, kolejno 12 Tiafoe oraz 23 Lehečka, ich już w turnieju nie ma. Mattia Bellucci wyrzucił z turnieju Czecha, natomiast Francisa Tiafoe nie ma już turnieju za sprawą Camerona Norriego, czyli oczywiście faworyta gospodarzy. Także kolejny szalony dzień, jeżeli chodzi o wyniki podczas turnieju wimbledońskiego. Czeka nas czwarty dzień zmagań i aż 4 mecze nie zostały dokończone podczas wczorajszego dnia, także czeka nas dzisiaj kolejna roszada w planie gier i tutaj dołączenie tych meczów niedokończonych do dzisiejszego planu. Oczywiście jest to skutek tego, że wczorajszy dzień rozpoczął się od typowej angielskiej pogody, czyli od deszczu, także po fali upałów, która jest aktualnie w Polsce, trochę klasyczna pogoda brytyjska wróciła nad Londyn, więc miejmy nadzieję, że tym razem wszystko spokojnie zostanie rozegrane, że pogoda nie będzie krzyżować planów, a my oczywiście trzymamy bardzo mocno kciuki za Igę Świątek, która dzisiaj rozegra swoje spotkanie z Katie McNally. Również do gry powraca Jannik Sinner, Novak Djokovic, po którym to oczywiście Iga rozegra swoje spotkanie. Również ciekawe mecze w drabince pań. Maria Sakkari kontra Jelena Rybakina, to jest oczywiście sekcja drabinki Igi Świątek, natomiast to, co bliżej Igi Świątek, to również Danielle Collins kontra Słowenka Erjavec, która pokonała Martę Kostiuk, także miejmy nadzieję, że Iga Świątek dzisiaj sobie poradzi. Oczywiście zapowiedź tego meczu macie w poprzednim odcinku, także jeszcze, jeżeli byście jeszcze chcieli wrócić do tego, co nas dzisiaj czeka, jeżeli chodzi o Igę, to zapraszam do poprzedniego odcinka. A my widzimy się już w okolicach 16:30, może 17:00. Zobaczymy, jak Novak Djokovic sobie dzisiaj poradzi, ile mu to wszystko zajmie. Także do zobaczenia. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, do łapek w górę i dyskusji w komentarzach i widzimy się później.
Po nagraniu odcinka Hubert Hurkacz opublikował post, w którym poinformował, iż przeszedł on artroskopię kolana. Także jest to kolejna operacja Huberta Hurkacza i na pewno jego przerwa od startów potrwa, myślę, że dobre kilka tygodni, jak i nie więcej. Czekamy, aż Hubert wróci oczywiście do gry, kiedy będzie już w 100% gotowy. Dużo, dużo zdrowia dla naszego najlepszego tenisisty.